Uwaga! Autor zna filmy sceptyków i odniesie się do ich zarzutów. Zanim skomentujesz linkiem do jakiegoś takiego filmu czy materiału, obejrzyj do końca. Ojciec Pio jest jednym z najbardziej znanych i najbardziej kontrowersyjnych świętych, a to za sprawą jego stygmatów, czyli ranach, które miał posiadać Jezus po ukrzyżowaniu. Chociaż stygmaty miał posiadać święty Paweł Apostoł, święty Franciszek i wielu innych świętych, to te Ojca Pio są najbardziej niezwykłe. A to dlatego, że przez lata badało go bardzo wielu lekarzy, którzy starali się odpowiedzieć, jak one powstały. Czy były faktycznie boską ingerencją, czy też może były wynikiem zwykłego oszustwa? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Na początku przedstawmy krótką charakterystykę stygmatów Ojca Pio dokonaną przez doktora Luigiego Romanellego, który osobiście badał Ojca Pio. W okolicach dłoni na śródręczu, na linii trzeciego palca, można podczas podstawowego badania zauważyć lepką, czerwoną pigmentację na powierzchni skóry wielkości 5-centymowej monety z brązu na prawej dłoni, a 2-centymowej na lewej, o konturach zmiennie postrzępionych, o niemal okrągłym kształcie. Na grzbiecie obu stóp widać okrągły obszar wielkości 5-centymowej monety, równie przykryty błoną o kolorze jaskrawo-czerwonym i błyszczącym wyglądzie. Na obszarze podeszwowym obserwujemy identyczne strefy o takich samych cechach. Na lewej części torsu, dokładnie pomiędzy linią sutkową a linią przedniej części pachy, prawie na wysokości szóstej przestrzeni międzyżebrowej, znajduje się rana miażdżona, liniowa zgodnie z kierunkiem żebra, o długości około 7 cm, o wyraźnych, acz lekko zmiękczonych zarysach, zajmując miękkie tkanki. Rana biegnie od dołu do góry i nieco od zewnętrznej krawędzi. Obserwujemy tam wyciek krwi tętniczej. Co bardzo ważne, chociaż stygmaty Ojca Pio nie znikały, to potrafiły się zmieniać, co przyznał sam Ojciec Pio. One nigdy nie zachowują się w ten sam sposób. Czasami są bardziej lub mniej wydatne. Niekiedy wydaje się, jakby miały zniknąć, ale nie znikają, a później na powrót rozwijają się i kwitną. Dzieje się tak ze wszystkimi znakami, nie wyłączając tego na piersi. Relacje Ojca Pio potwierdzili lekarze badający go. Jeden z nich stwierdził, że rany są powierzchowne, ale trzej inni innym razem, gdy go badali, musieli uznać, że rany są bardzo głębokie oraz że są na wylot. Były dość szerokie, aby wsadzić tam palce i złączyć je w środku. Te zmiany potwierdziło dwóch lekarzy, którzy stwierdzili, rana na boku była zupełnie inna i zaszły w niej duże, wręcz radykalne modyfikacje. W maju widziałem jedynie poprzeczne, głębokie ramię. Doktor Festa widział krzyż o równych, powierzchownie zakrojonych ramionach. Tym razem obaj widzieliśmy krzyż z jednym ramieniem szerszym, a drugim węższym. Wydaje się powierzchowny, ale niezmiernie krwawi, bo gdy zdejmujemy opaskę higieniczną, jest ona cała skąpana w ciepłej krwi. To jednak, co się nie zmieniło, to fakt, że rany się nie goiły i ciągle krwawiły. Krew sączyła się tylko czasem wolniej. Doktor Romanelli, badając Ojca Pio, Zauważył, że dochodziło jedynie do zrastania się skóry, ale nie gojenia się rany. Cytując, na stopach i dłoniach powstawanie powłoki skóry nie jest poprzedzone reprodukcją tkanek. Rana piersiowa, bez zastosowania jakiegokolwiek trybu leczenia, to sam zaleciłem, by móc ją obserwować dwukrotnie i o różnych porach, nie zdradzała nawet śladu ropienia. Wypływała z niej czerwona krew fizjologiczna. Wielu lekarzy próbowało jakoś zagoić rany. Przykładowo doktor Amico, który badał ojca Pio, zalecił przez 8 dni owijać rany oraz pieczętować je, aby nie było ryzyka, że ojciec Pio będzie coś przy nich majstrował. Pomimo tego, po odbandażowaniu ran po 8 dniach krew zaczęła się sączyć jeszcze bardziej. W latach 30. przeprowadzono kolejne badania na ojcu Pio, które miały wyjaśnić, dlaczego jego rany nie chcą się zabliźnić. Przeprowadził je dr Festa. Komentując jego badania, dr Capuano doszedł do następujących wniosków. Po stwierdzeniu prawidłowego funkcjonowania serca pod względem położenia, rytmu i tonu, Festa napisał, że ojciec Pio miał od 70 do 90 uderzeń na pierwszą minutę, w zależności od wzmożonej bądź mniejszej aktywności. Ciśnienie oscylowało między 95 a 105 mm rtęci. Jest to informacja o niebagatelnym znaczeniu, ponieważ wartości te, kontrolowane w bardzo różnych godzinach oraz różnorakich warunkach aktywności i wypoczynku, zaprzeczają hipotezom osób, które chcą wyjaśnić naukowo regularność i stałość krwawień ze stygmatów. Myślały o sporym naciśnieniu albo o wyjątkowych właściwościach jego krążenia. Co jednak ważne, badania hematologiczne wykazały, że z krwią ojca Pio nie było nic dziwnego. Nie miał także problemu z gojeniem ran. Cytując, przeciętny był również czas krzepnięcia krwi 6 minut, czas krwotoku 2 minuty i 16 sekund i całkowite zakrzepnięcie po 2 godzinach i 50 minutach. Te wyniki badań praktycznie nie odbiegają od norm wyznaczonych przez znane nam prawa biologiczne. Z niewyjaśnionych więc nam powodów organizm ojca Pio, chociaż nie miał problemu, aby goić inne rany, ignorował fakt, że ma 5 mocno krwawiących ran i dziurę w kościach. Podczas montażu filmu zdałem sobie sprawę, że nie wspomniałem o ważnym szczególe. Otóż jak wskazali lekarze badający ojca Pio, dwa otwory nie były przypadkowe, a były ze sobą powiązane. Cytując, kiedy poddawaliśmy obserwacji podeszwową część stopy, ujrzeliśmy drugą, podobną do pierwszej grzbietowej dziurę, znajdującą się dokładnie po przeciwległej stronie otworu na grzbiecie stopy. Umiejscowienie i symetria tych dwóch otworów nie pozostawiają wątpliwości, że pozostają one w bezpośredniej relacji. Inny fakt wciąż pozostaje bardzo tajemniczy. Otwarta rana to olbrzymie zagrożenie dla organizmu, gdyż drobnoustroje mają łatwy dostęp, a jednak, pomimo faktu, że ojciec Pio przez wiele lat krwawił, nie zachorował na przykład na tężec. Dr Romanelli stwierdza, dla chorób zakaźnych charakterystyczne jest ropienie, które z jednej strony przeszkadza w gojeniu, z drugiej strony zawsze jest wynikiem działania jakiegoś zlokalizowanego mikroorganizmu. Tego akurat w opisywanych ranach absolutnie brakuje. Byłby to w stanie zauważyć nawet zupełny dyletant w sztuce lekarskiej. Z niewyjaśnionych więc nam powodów nie tylko organizm Ojca Pio ignorował rany, ale drobnoustroje, również z niewyjaśnionych przyczyn, przez dekady nie uznały, że warto zaatakować organizm Ojca Pio. Jak sami widzicie, niewyjaśnionych pytań jest bardzo dużo, jeśli chodzi o rany Ojca Pio i chyba najlepiej wylicza je Pietro Valli, emerytowany profesor i wykładowca medycyny sądowej na Uniwersytecie w Parmie. Rany przez 2 lata nie zagoiły się, nie uległy zakażeniu. Jesteśmy w okresie przedantybiotykowym. Nie poszerzyły się ani nie pogłębiły, nie spowodowały żadnych zmian w swoich obrzeżach, zachowały symetrię, nie zabliźniły się, z cechami lub bez cech keloidu. Nawet gdy zaniechano aplikacji jodyny, nieustannie krwawią na przemian z tworzeniem strupiastych formacji krwistego naskórka. Rany nie poddały się procesowi zabliźnienia, nie przejawiały żadnych komplikacji w postaci ropienia czy zmian wzdłuż obrzeży ran. A to są procesy, które w naturze zachodzą nieuchronnie. Skoro więc przejrzeliśmy badania nad ranami Ojca Pio, przejdźmy do wyjaśnień sceptyków. Pierwszym ich argumentem jest samookaleczenie. Ojciec Pio sam miał sobie zadawać te rany. Jednak jest to popierane tak naprawdę przez żadnego badacza. Skóra, jak wspomnieliśmy, bez problemu się goiła, a przez krew zamieniała się w strup, który odpadał. To tkanki wewnętrzne, w tym kości, były uszkodzone. Ojciec Pio musiałby więc sobie jakoś zadawać rany bez zranienia skóry, co jest niewykonalne. Nie tłumaczy to również, dlaczego rany Ojca Pio się nie goiły, dlaczego nie doszło do zakażenia itd., itd. Najlepiej podsumował to lekarz badający Ojca Pio, Romanelli. Biorąc pod uwagę drugi rodzaj ran, zwłaszcza rany na rękach i stopach, jest logicznie rzecz biorąc absurdalne, że uraz, bez względu na jego naturę czy źródło powstania, może uszkodzić głęboko umiejscowione tkanki, nie uszkadzając najpierw tkanek powierzchniowych, chociaż również są one słabe i mało odporne, jak obserwujemy to na dłoniach i na stopach. Dr Festa podsumowuje tę koncepcję krótko. Urazy Ojca Pio nie są efektem urazu zewnętrznego, nie posiadają żadnej z cech takich uszkodzeń. Najpopularniejszym argumentem ateistów czy też racjonalistów jest używanie przez ojca kwasu. Jednak te wnioski już dawno obalili lekarze badający Ojca Pio, jak i współcześni badacze. Jak zauważył lekarz Festa, substancje kaustyczne czy drażniące, ich działanie nie ograniczałoby się wyłącznie, jak w stygmatach Ojca Pio, do uszkodzonych miejsc, lecz stopniowo rozszerzałoby się na normalną tkankę otaczającą uszkodzenie. Sceptycy mimo wszystko mówią o trzech substancjach, których mógł używać Ojciec Pio. Pierwszy z nich to kwas karbolowy. Tutaj chciałbym powiedzieć o tak zwanej metodzie Miracle Against Miracle, czyli cud za cud, której nazwę sam wymyśliłem. Polega ona mniej więcej na tym, że gdy ateista czy też sceptyk chce wyjaśnić jakiś cud, często jego wyjaśnienie samo w sobie jest cudem. I tak to jest też w tym przypadku. Oczywiście Moim zdaniem. Dlaczego ta teoria jest cudem? Gdyż kwas karbolowy jest toksyczny. Przytoczmy kilka prac medycznych. Należy absolutnie unikać kompresów z roztworami karbolowymi, ponieważ ich dłuższy kontakt ze skórą po wstępnym okresie znieczulenia może spowodować zjawisko martwicy, zwłaszcza na kończynach. Reakcja toksyczna przejawia się symptomatologią miejscową i ogólną. Symptomatologia miejscowa wywoływana jest przez drażniące i rżące właściwości. Atakuje skórę, a jeszcze silniej błonę śluzową. Reakcja toksyczna ogólna, którą obserwujemy również przy użyciu leczniczym roztworu karbolowego, następuje przeważnie bardzo szybko poprzez zjawiska związane z układem nerwowym. Omdlenia, bardzo silne bóle głowy, przyćmienie świadomości i śpiączka. Poważne lub śmiertelne zatrucie może nastąpić w wyniku wchłonięcia karbolu przez skórę lub przez rany, a roztwory zawierające karbol nie powinny być aplikowane na obszerne fragmenty skóry albo rozległe rany, ponieważ może wówczas zostać wchłonięta taka ilość fenolu, która wystarczy do wywołania symptomów zatrucia. Gdyby więc racjonaliści mieli rację i ojciec Pio używał kwasu karbolowego, to bardzo szybko ten by go zabił albo w najlepszym razie wysłał do szpitala, co jak wiemy się nie stało. Tę hipotezę porównać można do koncepcji, że ojciec Pio wyrwał sobie serce, a jego organizm dalej funkcjonuje. To taki sam cud jak fakt, że kwas karbolowy go nie zabił. Nie zapominajmy zresztą, że jak wcześniej przeczytaliśmy, karbol uszkadza skórę, a rany ojca Pio się nie goiły w przeciwieństwie do skóry, co dalej nie ma żadnego sensu. Dwa pozostałe substancje to weratryna oraz jod, ale w tym przypadku nie ma co się rozpisywać, ta pierwsza wywołuje maksymalnie egzemę, a drugi pęcherze. Poza tym badano ojca Pio na obecność jodu i nic nie znaleziono. Ostatnim argumentem jest tak zwana psychosomatyka. Innymi słowy, przez siłę sugestii organizm sam wytworzył sobie takie rany. Problem w tym, że według naszej wiedzy takie rany w najlepszym razie powodują przekrwienie, a nie dziurę na wylot. Jak stwierdza jeden ze współczesnych lekarzy, często za stygmatyzację wytworzoną przez sugestię uznawane są wytworzone wtórnie w wyniku przeprowadzonych eksperymentów naczynioruchowe reakcje skórne i pęcherze. Takie efekty, które nigdy nie pociągały za sobą ani ran tkankowych, ani podobieństw do ran stygmatycznych. Całą sprawę dobitnie podsumowała profesor Izabela De Martini, docent psychologii medycznej na Uniwersytecie w Genui. Nie ma możliwości, by psychika zdolna była wytworzyć zjawisko fizyczne o takiej wadze jak stygmaty. Na tym kończą się tak naprawdę argumenty sceptyków. Jak widzimy, nie wyjaśniają one absolutnie niczego i często same w sobie są myśleniem magicznym czy życzeniowym. Czasem sceptycy jeszcze mówią, że według naszej wiedzy Rzymianie przybijali ludzi przez nadgarstki, a nie przez dłonie. Ale to nie jest prawda. Nie wiemy, jak wyglądało krzyżowanie Nie wiemy nawet, czy Rzymianie nie stosowali kilku rodzajów przybicia delikwenta do krzyża. Badania wykazały, że przybicie osoby pod odpowiednim kątem przez dłonie bez problemu utrzyma ciało na krzyżu. Potwierdzają to chrześcijańskie tłumaczenia Biblii z II wieku naszej ery, czyli kiedy ukrzyżowania były jeszcze praktykowane. Te mówiły o dłoniach, a nie o nadgarstkach. Ale rany ojca Pio postanowiły zaskoczyć jeszcze raz. Tym razem pod koniec jego życia. Jego organizm po wielu dekadach uznał, że jednak może warto naprawić otwarte rany i stopniowo zanikały. Jednak to, co niezwykłe, to fakt, że nie pozostawiły po sobie blizn. Potwierdził to jeden z profesorów, który stwierdził zgon ojca Pio. Dłonie, stopy, tors i wszystkie inne części ciała nie nosiły znamion po ranach, zaś ani dłonie, ani stopy, ani bok, gdzie za życia widniały wyraźnie zakreślone, rzucające się w oczy rany, nie były pokryte bliznami. Problem w tym, że jest to absolutnie niemożliwe, aby dziurawa na wylot stopa czy dłoń nie pozostawiła po sobie blizny, jak wyjaśnia jeden z chirurgów. Głębokie rany skórne zawsze goją się poprzez zabliźnianie. U człowieka zabliźnianie jest procesem obligatoryjnym, a nie, jak w przypadku niektórych jamochłonów, fakultatywnym. Jest on koniecznie i automatycznie zapoczątkowany w tym samym momencie, w którym w tkance powstaje anatomiczna rana. Co więc możemy powiedzieć? Mamy wiele pytań, na które ciężko znaleźć odpowiedź. Jak powstały rany? Dlaczego się nie zagoiły? Dlaczego zrastała się skóra, a nie tkanki? Dlaczego drobnoustroje nie zaatakowały ojca Pio? Dlaczego nie powstały blizny pod koniec jego życia? I tak dalej, i tak dalej. Jeden z lekarzy słusznie to podsumował. Stygmaty ojca Pio wydają się zachowywać całkowicie niezależnie od życia organizmu, w którym powstały. Czy więc stygmaty ojca Pio to cud? Na to musicie odpowiedzieć sobie sami. Ale uważam, że warto tutaj zacytować Gilberta Chestertona. Jeśli ktoś wierzy w cuda, to za sprawą dowodów za nimi przemawiających. Jeśli ktoś cudom zaprzecza, to dlatego, że wyznaje wrogą im teorię. Z tego miejsca chciałbym podziękować moim patronom, w tym Łukaszowi Dąbrowskiemu. Jeśli masz taką chęć, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite. Ode mnie to było wszystko.